Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995, tak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek serii Zagrajmy w Darksiders Gniew Wojny. I w tym odcinku jesteśmy w Edenie. Eden, jak sama nazwa wskazuje, jest to ten niebiański ogród, gdzie pierwsi ludzie sobie żyli. Tam jest drzewo prawdy, do którego musimy się dostać, więc musimy porozmawiać z Samaelem. Samaelku, powiedz nam coś miłego. Na przykład, że jesteśmy przystojni. Fajne to, fajne. Fajnie to wygląda.
There's no way across.
There is, for those who are worthy.
Or those who can fly.
Horseman, you have fought against the darkness so long that it has marked you. Creatures of the light will sense it, as I have. In this place you are worse than a demon. Conquer the shadow, then you may pass. Are you ready to face yourself in the light? Not all are prepared for what they see.
The Mask of Shadows.
Yes, you will see into the shadow realm for as long as you wear the mask. Fight well.
Okej, więc czeka nas walka z samym sobą. Czy ze swoim cieniem, nie? Czy on umie tyle, co my? O ty gnoju. No, on jest na razie twardy. No, zdychaj. Znaczy zdychaj. No w sumie on musi zdechnąć. Więc to tak czy siak. Dlatego nie brałem też tej... Dlatego też nie brałem tej skrzynki z życiem, bo... No żeby cię hitowali. Czy no to ta walka jest o tyle trudna, że on potrafi tyle co my. A może na... Nie no, tyle co my umie. Więc o tyle to jest to trudne. O, tu też trzeba. Trzeba fajtować ostro, nie można mu się dać.
Patrzcie, my walczymy mimo braku gniewu. Wow! Wow! Wojna! Co ty wyczyniasz? No to się nazywa prawilna walka.
Heaven's first gift awaits you. I will remain here with the Watcher.
Pierwszy dar niebios.
I'm not letting the horseman out of my sight. Where he goes, I go.
Indeed. Go then, Darkling. Make for the tree. You will never reach the other side.
Hurry up. And don't forget who holds the lead.
To widać tylko właśnie, jak jesteśmy w cieniu. Znaczy no, jak nosimy tę maskę. Znaczy tak za przeproszeniem gówno widać. I w sumie słyszę, no. Wojna! Ty mnie nie nerwuj. Ty mnie nie nerwuj, proszę ja cię. Się pogniewamy. No i mamy, że pierwszy dar niebios. Święte drzewo. Znaczy drzewo prawdy. Tak to chyba tu nazywali. Nie pamiętam już dokładnie. Ja mam bardzo słabą pamięć.
Would you serve in heaven or rule in hell?
The storm is coming, Uriel. Soon, I will need you at my side.
I would follow you into hell, my lord.
They knew. How did they?
<laughs> The best laid plans, or so the humans used to say.
You did this?
You plotted and schemed to call us to this world. I simply took advantage of your initiative.
No.
I will consider this an offering, Abaddon. And you, my loyal servant, join me and take up the mantle of the Destroyer.
No.
Once the throne learns what you've done, you'll be cast down, dragged in chains before the council. You're already damned. So I offer you this choice. Would you serve in heaven or rule in hell?
Now, return to Asriel. Persuade him to help us. Then, together, we will change the face of the universe. <laughs>
Abaddon must be punished. He bends the law to his will, laughs in the face of the council.
What proof do we have? The seals are intact. No doubt the angel had help, but from whom? Until we know, we must wait.
His act breeds open defiance. The council weakens. How long before we are overthrown?
We cannot stop Abaddon, but there are others who might, if they had reason.
We cannot send the four. Without proof, there is no justice. Only murder. They will see no reason in this assassination.
We will send one, for whom vengeance is reason enough.
The blade is scattered. I guard the seventh seal. This world is ours. Heaven is ours.
<laughs> You had to know it was a one-way ticket.
Okej. Wyciągamy ze swojego ciała miecz. Piękny. <coughs> Czyli dostaliśmy dar. Jakiś fragment miecza. Jeśli komuś coś on przypomina... Boże, jaki tu jest spadek FPS, jak tu mam mało FPS-ów. Naprawdę, wow. Nie wiem czemu. Jak komuś mówi coś ta rękojeść, to dobrze chyba myśli.
Well?
Abaddon is the destroyer.
The Archangel?
He was betrayed. He is only a pawn in some greater game.
You must bring him peace.
Peace? Abaddon is the destroyer. I'm pretty sure peace is off the table.
Did you find any clues among the visions, a way to stop him?
There was a sword, one which broke the seals.
The Armageddon Blade. But after the seals were broken, Abaddon ordered the blade destroyed on the very anvil of its creation. Horseman, I fear the blade is lost to us now.
It will be made again.
What else did you see?
Abaddon guards the seventh seal. He plots with others to storm the White Gates. Uriel will lead the Hellguard against him and fail.
What else did you see?
I saw nothing else.
I will open a gate to return us.
Okłamał go.
Once it is closed, the garden and its secrets will be lost forever. When you are ready, I will begin.
Wyjść z tego cienia. Dobra, to chyba wszystko, co chcemy. Tu jest życie. Jak Madrycie. Dobra, to lecimy. Nie chcę mówić z obserwatorem. Zaś jakieś chore przejście. Cześć. Wow. Takie lekkie przycięcie było. Ten coś knuje. Tak się pojawia i znika. Taka jego technika. Nie, gdzieś to chyba słyszałem. Coś było podane chyba kiedyś w rapsach, tych takich starych. Taki wiecie, fest starych. To fajne, nie powiem. I co?
Seek Ulthane. He will help you. He must help you. Abaddon will have scattered the sword's remains, hidden them where none that walk in the light could find them.
The Shadow Realm.
Yes. Use the Mask of Shadows. Assemble the broken blade. Then return it to the forge of the Black Hammer. When this is done, return to me.
Black Hammer.
Perhaps I can serve you one last time before the end.
Asriel, at any time you could have left me to my fate, dead in the tower, lost among the ashes of Eden. Why do you help me now? When this is over, the Council will see that justice is done. I will kill Abaddon, and all who schemed with him.
We all must answer for our sins, Horseman.
When the hour of my judgment comes, I will embrace it. Whatever the light decides. Go, waste no more time on me. And tell Ulthane, he is the last hope of an old fool.
Się robi, szefie?
The blade was scattered over this ruined world. Find the pieces, forge them at the hand of the Black Hammer, then return.
Czekaj, coś mi mówi ta kraina. Znajdź 7 fragmentów miecza Armagedonu. Okej. Czy tu mamy jeden fragment? Patrzcie, gdzie my jesteśmy. Aha. A. Tu je miecz, tu je miecz, tu je, tu je i tu je. Abstrahuję. Juuu. Widzieliście, jak pięknie wskoczyłem na konika? Normalnie. Przy okazji teraz możemy trochę poszukać tych całych, jak to się nazywa? Fragmentów tej zbroi. Znaczy mniej więcej orientuję się, gdzie one są. What? No i też nie będziemy niczego szukać na siłę, nie? Czasami spojrzy jakiegoś poradniczka. Najpierw sobie z nim pomówimy.
Take your time. You are as wise as you are powerful.
No. To chciałem, żeby zdobyć osiągnięcie. Co się przyda? Esencja życia.
You drive too hard a bargain, friend.
Kontrujący atak.
Excellent choice.
Okej. I wężowy tunel. Pójdźmy sobie na razie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pustynia Lewiatana. Przy okazji poszukamy tam jakichś znajdziek i tak dalej. Co nie? Tam, gdzie nie mogliśmy się dostać. Jak po prostu tam byliśmy już. O! Bo... Czemu nie mogę użyć tu konika? To jest takie irytujące. Kiedy nie mogę użyć konia? Tego naprawdę potrzebuję. A, tu zakładanie maski gówno daje.
Ale dobra, mniejsza o to, mniejsza o to. No wbijaj, wbijaj. Tu jesteśmy, dobra, teraz szukać tego...
So, the final battle is...
Tę stronę, czy nie? Nie? Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Prochowisko, okej, tu już mi pokazuje, gdzie jest. No, konik. Jedziemy. No patrzcie, tu znowu jest taki dziwny spadek FPS-ów, nie wiem czemu. Wydaje, że to było gdzieś tam. Tak mi się wydaje. No. Tak, dobrze mi się wydawało. O. Aha. Dobra. Dobra, już wyjdź stąd. Poproszę ognia trochę. Okej, to się przyda. Bierzemy tak, bierzemy tak. Dobra, że to na szczęście nie jest ta wybuchająca. Momentalnie. Więc jest git. Aha, dobra, nieważne. Niepotrzebnie brałem to. Ale może się przyda. Będzie trzeba było komuś piznąć. A. W ogóle tam był ten. Ten chwytak taki. To mnie ciekawi. Aha.
No to byłoby tyle tego. Czy tu można się... Znaczy nie, nie można było się tu dostać wcześniej. A widzicie, jakie cwaniaki się wycwanili. Czemu wszystko wygląda tak samo? Okej. Coś jeszcze nie widzę. Okej, teraz do Vulgrima. No, od Vulgrima już przejdziemy sobie gdzieś indziej. So, not problem. Bez sensu, że nie możesz tu jeździć na koniku. Głupie to strasznie głupie. I ja tego nie lubię. No ale duszyczek na razie nie zdobywamy, co jest słabe. Ani nie mamy możliwości jakiejś walki. Wyschnięta droga. No dobra. No dawaj. Tamte Lewiatana mnie ciekawi strasznie wciul. Ja bym się tam przeszedł. Coś tam było wyschnięte. Coś z Lewiatanem w każdym razie. A jak wiemy, Lewiatan to jest jeden z diabłów, znaczy z demonów. Ogromny potwór. Wręcz bym powiedział morski. Ale to z czego? To tak, wow! Myszka mi uciekła, znaczy, bo puściłem ją, żeby się podrapać po policzku, a tu takie rzeczy się wyczynia. Wyschnięta droga, Jezu, jak to brzmi.
So, the final battle is before you.
Nie szukam u ciebie wsparcia, kolego. No nie. Tej lasce się należy.
This is no ambush, horseman. I come alone. I, Uriel of the Hellguard, champion of the White City, call you, horseman, to Nex Sacramentum.
Sakramentu.
Fool.
I lay claim to your life before the Creator. Will you dishonor this law as well?
Why?
Because Abaddon said you understood honor, and because he was the best of us.
The death oath cannot be broken until one falls by the hand of the other. I accept.
You underestimate.
No nie doceniam cię trochę, bo jesteś głupia i bo atakujesz. Ja dalej znajduję się w tym cieniu. A nie chcę.
Defend yourself, traitor.
O, już.
You underestimate me.
No nie doceniam cię, bo jesteś laską. Znaczy, no dobra. To było trochę szowinistyczne, ale nie. Laski potrafią być groźne.